Jak wyglądała praca na rejestracji kiedyś, a jak wygląda dzisiaj?
Kiedyś wszystko kręciło się wokół kartotek papierowych. Ich szukania, tworzenia, porządkowania, archiwizowania. Dzisiaj to wszystko robię w dedykowanym programie do prowadzenia elektronicznej dokumentacji medycznej.
Czy pacjenci nadal preferują umawianie się przez telefon, czy wybierają już częściej formy online?
Nadal głównie jest to rejestracja telefoniczna. Ludzie zazwyczaj lubią załatwiać takie sprawy przez telefon, aby mieć pewność, że ich prośba została od razu przyjęta i uwzględniona. Ale nie zawsze mają czas dzwonić i umawiać się na wizytę w godzinach pracy rejestracji, bo sami są wtedy w pracy. Stąd też zauważam coraz większe zainteresowanie rejestracją online w godzinach wieczornych i nocnych.
Jakie są plusy rejestracji online?
No właśnie to, że pacjent nie musi się dostosowywać do godzin pracy placówki, tylko umawia się wtedy, kiedy ma czas. Może wybrać na spokojnie taki termin, jaki mu pasuje, w uzgodnieniu z całą rodziną. To jest duże udogodnienie dla pacjentów. Chwalą to sobie.
Oh yes.
A czy ty masz rejestrację online? Jeżeli nie, a chciałbyś mieć, aby dać swoim pacjentom tę możliwość swobodnej, szybkiej rezerwacji wizyty o każdej porze, zajrzyj do opisu, bo zostawiłam tam informację o profesjonalnym rozwiązaniu.